No i był mały wypad na złom. Znalazłem taką lampkę. Szukałem w ogóle takiej samej, tylko z P R L-u, czyli dużo bardziej wartościowej, takiej pięknej. No niestety ta nie jest piękna. Y, jeszcze takie coś znalazłem, ale nie wiem, co to jest. Jakbyście mogli mi napisać w komentarzu. Dobra, ale zobaczcie, co ja tu wymyśliłem na tą lampeczkę, bo ja ją szukałem. Ukierunkowany byłem na to szukanie. Mianowicie chodziło mi o tą Elnę. Ona sobie już tutaj wisi z trzy i pół roku, może cztery lata, nie wiem. I stwierdziłem, że czasami nie dowidzę za dobrze. Też nie dosłyszę, jak żona Ania na przykład coś do mnie mówi, czasem jej nie słyszę, ale to jest w ogóle inna historia. Dobra, jedziemy. Ja tu bym chciał sobie ją gdzieś zamontować, żeby ona w dół świeciła i będę dowidział wtedy. Tylko najpierw ją trochę poczyszczę. Dobra, jednak trochę mnie poniosło, bo nie będę jej odkurzał, tylko ją po prostu umyję takim płynem specjalnym do szlifierek. No i nie wiem, czy ktoś w okolicy ma równie pachnącą szlifierkę, a teraz w sumie patrzę, że tu jeszcze, jeszcze jedna taka zakurzona. Zanim przejdę do meritum, to jeszcze tu sekundkę dajcie mi. No i skończyłem, wreszcie mogę się brać za robotę. Kurde, tu też jest kurz. Nie, nie, tak nie będziemy robić. Biorę się za robotę tą, co miałem robić. Też czasami tak macie, że po prostu chcecie sobie coś zrobić, zaczynacie i nie możecie tego czegoś dokończyć? Przez to, że macie milion innych pomysłów? Czy tylko ja tak mam? Właśnie już zapomniałem, co ja robię. Dobra, już wiem. Chodzi mi o to, czy po prostu też tak macie. No bo chciałbym wiedzieć, czy jestem jakiś wyjątkowy, czy też nie. Bo różne krążą opinie, ale niektórzy twierdzą, że jestem specyficzny. Niestety to kółeczko kompletnie się nie nadaje jako uchwyt. Muszę coś poszukać o tu. Albo takie ładne coś z nierdzewki zrobimy, albo... O, to mi się podoba. To ma sens. Nie ma co za długo dylematować. Chciałem użyć tego włącznika, ale to jest jakiś żart. Chyba tu jest wszystko luźne. Niestety w pudełeczku z włącznikami chyba mam same na dwanaście woltów. Chociaż ten jest chyba jakiś fajniejszy. A ten ma w ogóle podświetlanie L E D. Kiedyś z Chin go kupiłem za złoty trzydzieści. Ale zgubiłem instrukcję i, i nie umiem go podłączyć. Mam wreszcie jakiś, ale jest no tak ogromny, no większy jak ta lampa. To nie wiem, co to jest. To jest chyba, żeby samo się coś zapaliło, jak się ściemni. Aha, no tak. Bo tu jest plus minus, dobra. A, wiedziałem. Dobra, mam, takiego użyję. Esioka. Gdyby ktoś się zastanawiał, jak przykleić coś, to to jest najlepsze do przyklejenia czegoś na świecie. Trochę przestaje mi się podobać ten pomysł, mimo że no głupi nie jestem, tutaj nie dałem pianki, bo wiadomo, ten włącznik musi się ruszać, ale tam wszędzie dałem, tylko takie brzydkie to zaczyna się robić. Kurde, muszę czekać teraz, aż to wystygnie, ale na przykład sobie w tym czasie sprawdziłem, czy ta w ogóle żarówka działa, ale działa. Kto by wywalał niedziałającą żarówkę? I co? Nie głupio wyszło, z tej strony nawet bardzo ładnie to wygląda, a kąt jest odpowiedni, żeby ostrzyć sobie na przykład takie duże wiertło, to z tej strony przecież będę ostrzył. Nie, nie będę szedł tutaj, żeby zobaczyć, że to jest brzydkie. Prawda? Tylko tu.
Nie wszystko, co robię, jest ładne, no nie wyszło. A kwestię takiej wtyczki rozwiązałem, że dwa w jedno włożyłem. Tam tylko dwa kabelki włożyłem i wsunąłem wtyczkę, no bo nie mam drugiej wtyczki. A tu sobie mam ten włącznik, o, tak paluszkiem sobie tylko robię. Pyk, działa, nie działa. Tak działają włączniki. Może polakieruj w środku. Faktycznie on już cztery lata wisi, trochę taki brzydki się zrobił ten zlew. A tego nie polakierujesz, bo to jest amelinium. Dlatego zamówiłem sobie tutaj takiego ziomalka, to jest kwas do amelinium. I zaraz zobaczymy, wspólnie to ocenimy, czy w ogóle to działa. Wychodzi na to, że się trochę od dupy strony za to wziąłem, bo kupiłem sobie kwas, żeby to czyścić, a się okazuje, że większość tych białych nalotów to zniknęła po takim zwykłym, i to nie jest stalowa szczotka, zwykła ludzka szczotka. No dobra, to jak już kupiłem ten kwas, to sprawdzę, tylko stwierdziłem, że może tu na, w środku sprawdzę, bo nie chcę sobie zniszczyć czegoś, może się coś zniszczy, nie wiem. Tak wygląda w środku, bo nigdy go nie pokazywałem. Tutaj puszczam sobie wodę, jak ją zakręcę, ona gdzieś tam znika i, i, i tak to wygląda. Robimy próbę z kwasem. Ale to żre. Takie białe wszystko wychodzi. Strasznie mocno to żre, <gasps> żeby mi rur tylko nie popaliło od syfonów. O kurcze, kurcze. <coughs> Ale to żrące. <coughs> Momencik. Tu na zewnątrz też jednak psiknąłem. Takie białe się mocno robi. Mam nadzieję, że to kafelków nie wypala. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaraz to poczyszczę wszystko, tylko nie wiem, mokrą szmatą czy tam czym. Wszystko tylko ochlapałem. Tu mi gdzieś trochę chlapło, ale nie widać różnicy, żeby to było czystsze. Tu w środku no nie widzę różnicy żadnej. Uff, może ja coś źle robię. Dobra, idę do domu. No chociaż tutaj zrobiłem, o, na sucho, bez wody. Tak to wygląda. A tu na przykład wyżej nie robiłem. Trochę nie widzę różnicy. Może jest to trochę bielsze. Już sam nie wiem. No ale powinna być chyba duża różnica, nie mała. Naprawdę idę do domu. Człowiek czasami ma taki dzień, że trzynasty dzisiaj jest. Ja zapomniałem.